Cześć, cześć, z tej strony Max. Dzisiaj zobaczycie moją reakcję na, uwaga, grotę. Nagrywam to trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No, czyli jak zwykle znowu nie grałem dawno, no bo nawet tam nie szłem, więc a pewnie bym tam szedł. E, bym pewnie to wcześniej nagrywał. E, no ale to zobaczycie właśnie teraz moją reakcję na to. Ja jeszcze oczywiście nie widziałam tego, więc widziałam jedynie tak z góry na chwileczkę, ale to po prostu, no bo nie widziałam. Wiem, że jest tylko safe i wiem, że tam jest jakiś chyba boss, nie jestem pewny, więc zobaczycie moją reakcję, więc zapraszam do oglądania. A jeszcze przed odcinkiem chciałbym wam powiedzieć, że uwaga, żebyście z was zostawili suba, no bo e, po prostu odcinki są teraz, no nie, nie powinny być co dwa dni, ale są teraz co trzy dni, trzy dni, albo w sumie dwa, jakoś tak, albo dwa, albo trzy, albo cztery, albo pięć nawet dni może być, bo no, bo mówię, ja już nie gram w Fortnite też tak długo, więc ja nagrywam odcinki, em, no żeby było dobrze, <laughs> nieważne. Dobra, ja już jestem w busie i teraz tak, lecimy właśnie na, na tą grotę. Uwaga, zaraz y, wyruszam, czy jakoś tak, dobra. Let's go, lecę. Teraz tak, y, nie wiem dokładnie, gdzie jest wejście do groty, ale chyba tutaj. Na serio, na, na serio, ja nie, nie, naprawdę, ja nic nie wiem o tym się. Wiem o tej grocie trochę, jedynie no to, to co mówiłem, że wiem, ale nie wiem nawet, nawet, nawet gdzie jest wejście. E, jest wejście tutaj. Albo chyba tutaj. No dobra, no to ja lecę chyba tutaj, no bo... Nie wiem, ale tu jest wejście, więc wejdę tutaj. O, już widzę, że jakiś typek leci, nawet dwóch. Tu jest coś chyba. No dobra, ja lecę tutaj. Nie wiem, czy dobrze, jak będzie źle, to trudno. Ja jakoś tam po prostu wejdę. Uwaga, teraz zobaczę. Ej, typek tutaj leci, dobra. Mam nadzieję, że na serio dobrze. Oni mają skina fundamenta. A ja dalej jej nie mam, no na serio, no. Dobra. Okej. Dawaj mi te pompy. Ktoś do mnie strzela, tylko zaraz skąd? Siema. Co to w ogóle za pompa jest? Co to była za pompa w ogóle? Aha. Okej, jak widzicie, to jest jakiś, jakiś boss jest. Boże. Przywrócę słony. Jezu. Ile ja mam tych misji? Po pierwsze, po, po drugie, to jest w ogóle jakiś boss albo gracz? Okej, to jest dziwne. Dobra. Wiem, że właśnie jest skin fundament i ja po prostu muszę go zdobyć, więc na, w następnym odcinku e, właśnie postaram się właśnie zrobić tę misję. Mm, no i mam nadzieję, że już w kolejnym odcinku właśnie będę mieć tą, tego fundamenta, czy jakoś tak to się nazywa. Dobra, teraz tak, w ogóle nawet totalnie nie wiem, co to była za broń. Tak się w ogóle wtrąciłem do zadania, ale to nieważne. W ogóle na serio, nie wiem, co to za broń, yy, więc jestem mega zdziwiony. Nowa pompa.
Znaczy, ja, o, ja o niej nie wiedziałam, no dobra. Czy jednak wszystkiego nie wiedziałam, no dobra. Dobra, jak zwykle lecimy do... Te, do a gdzie to? To jest tu chyba. <laughs> Ja już nie wiem, dobra. To jest chyba właśnie tutaj, więc ja lecę do tej groty znowu. I mam nadzieję, że no, teraz zobaczycie moją prawdziwą reakcję, a nie to co wcześniej od razu rozwalony Max X D. Na spokojnie, powolutku, ja mam czas. Jeszcze w ogóle robię sobie misję, więc ekstrunia, po prostu ekstra. Ale tak na serio ekstra. Dobrze, to chyba było tutaj, tak, i teraz tak, totalnie nie wiem, gdzie tu jest do tej groty wejście. No, powinno być albo tu, o Jezu, bańka zasłania, tutaj, no tutaj, tam gdzie właśnie, o, poczekaj, ja zaznaczę tutaj, albo tu, więc, dobra, spróbuję tu chyba. Chociaż nie wiem, czy to będzie najlepszy pomysł, bo, no dobra, jeszcze zobaczę w sumie. Ale nie, bo to było do góry, no to się do góry, dobra, czyli to pewnie tutaj będzie. W ogóle zrobiłem sobie misję. Styl postaci opoki, aha. O, dobra, z tej strony. Uwaga. Uwaga. Tu, mhm. Ej, spodziewałam się większej. Ale no i tak, ej, dobra, to jest te wiertło, okej. I tak jest dobrze. Na serio, i tak jest dobrze. W ogóle tu jest launchpad. Co my tu mamy w ogóle? Dobra. My tutaj... A więc, ej, tutaj w ogóle co mam? O, czepiak, dobra. Czepiak, co my tu jeszcze mamy? O to, dobra. Ma... Nie mam amunicji, no, właściwie nie mam tego, nie amunicji, tylko matsów nie mam. Dobra. Idealnie. Przewróć osłony, dobra, to zaraz też zrobię. Ej, tu, tam, ej, tu jest chyba jakiś ten. Jezu, ja totalnie się nie znam na tym, na serio. Boże, co to my tu mamy? Serio, moja reakcja jest naprawdę, no moim zdaniem spoko. Co to jest? O Boże, ej, powaliłem go! To źle czy dobrze? Chyba dobrze, co nie? Czy nie? Ej, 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 nie strzelaj do mnie, Byniu. No nie, no nie rozwalaj mnie. Jak mnie rozwalisz, to będę wkurzony. Nie! Nie! Co? Nie. Czy ja dziś nie umiem grać, czy co? Dobra, jak widzicie, właśnie lecę teraz do znowu tej groty. Nie wiem na serio, czy ja nie umiem dzisiaj grać, czy co, ale po prostu pewnie mam zły dzień, czy coś. To tak bywa, no. Lecę oczywiście znowu w to same miejsce, czyli dokładnie za tą górą tam jest, no tak mi się wydaje, że właśnie to jest ten wjazd tam, no nie wiem, jak to dokładnie nazwać. Dobra, jak widzicie, to te, też ktoś tutaj leci, w ogóle jakiego ma ładnego skina chyba, dobra. Ja tutaj teraz wlatuję, uwaga, znowu zobaczycie, ja też w sumie zobaczę ten, ten piękny moim zdaniem widok groty.
Więc ciekawe. W ogóle gdzie tu jest ten, ten, ten save? Bo ja wiem, że tu jest save, ale chyba to jest to. Czy nie? Nie, to jest od podwórka chyba. To nie. Tak, to jest od podwórka, to chyba jednak nie to. Nie, znowu będzie mnie atakować, co za... Nie, proszę, nie atakuj. No nie, proszę cię. Uff, proszę, proszę, nie atakuj. No proszę, no, ty masz przecież full H P. No proszę, nie atakuj. Nie, ja z tobą się nie chcę się bić. Nie, proszę, nie. Proszę, daj mi spokój, daj mi spokój. Dobra, teraz... O, gra... A nie, to jest bot. Nie, ej, co to miało znaczyć? Przecież on mi walnął... Przecież on mi walnął dziewięćdziesiąt sześć na... O, czemu ja się w ogóle zaciąłem? No nie no, przecież to są wszędzie boty! To są wszędzie boty! Co to ma być? Jezu! Co to ma być? To są wszędzie boty! Bo ja chyba ta grota... Nie, ta grota mi się chyba nie podoba. Są wszędzie boty, Boże! Dobra, piję mikstury osłony. O, w ogóle jakaś misja. Dobra, spoko. Może uda mi się jej zrobić. W ogóle przywróć osłony jest dobra, dobra, zrobione. Ukończę to zadania dnia. Nie. Nie! Co ty robisz? No, ty bocie! Ty, nie, no to jest normalnie jakiś powalony bot. No, no normalnie, normalnie nie, no nie da się. Ej, na serio, nie da się z nim, dobra. E, dobra, dobra, dobra. W ogóle chyba, no, miks ja zrobiłem, spoko. E, dobra, e, nowe graffiti. O! Graffiti, spoko, nie spodziewałem się tego. W ogóle ile razy powiedziałam spoko w tym odcinku? Nie wiem. E, dobra. Muszę go zała... O Boże, on bud- umie budować. Sorry widzowie, ale mówię to tylko dlatego, bo ja nie umiem budować. Przysięgam. Nie, proszę nie, proszę nie. Nie. W ogóle powiedzcie, czy chcecie, żebym nagrywał z kamerką odcinki? Moim zdaniem, no, trochę dla mnie będzie ciężko nagrać odcinki z kamerką, no pewnie nawet mnie nie lubicie, no, no nie jestem jakoś super youtuberem. Ja ogólnie, bo to nie, nie nagrywam, bo tak po prostu, o, tak dla kasy, bo i tak nie zarabiam z tego i totalnie nie chcę z tego zarabiać. Ja po prostu to robię dla, no, bo tutaj samego siebie, no. Ja po- lubię po prostu, się- no dziwnie to trochę zaśmi, zabrzmi, zabrzmi, ale ja po prostu lubię się oglądać, po prostu się, lubię siebie oglądać. No serio to dziwnie zabrzmiało, ale no po prostu jakby to powiedzieć, no po prostu robię to dla siebie. No, nagrywam właśnie dla siebie. Jak ty wy chcecie oglądać, to też możecie oglądać. Po prostu nagrywam to, bo w ogóle co ja, czemu ja wyszedłem? Gdzie, gdzie ta góra? Tu chyba, dobra. E, ja to w ogóle nagrywam, właśnie nagrywam, po prostu ja to nagrywam tylko właśnie dlatego, że no, dla, dla, dla mnie, dla, dla, Jezu, jąkam się, wiem. E, dla was, dla mnie, e, więc właśnie dlatego nagrywam. Ogólnie nie chcę zarabiać z tego, totalnie z tego nie chcę zarabiać. Mam nadzieję, że mnie zrozumieliście, bo ja z tych siebie nie, ja siebie nawet, nawet nie zrozumiałam X D.
Dobra, wla- wlatuję tutaj i uwaga. Pierwsze co to biorę to chyba tak. Idę do, do tej skrzynki. W ogóle nie, no najpierw biorę to. Nie, no i znowu te boty. Nienawidzę tych botów, na serio. Te boty są najgorsze w tej jaskini. W ogóle co, co ja... O, dzień dobry, pan... Panie agencie normalny. <laughs> X D. W sumie nie, ja tego nie chcę rozwalać na razie. Czy, czy jest to coś... Dzięki mo- O, to jest cegła, dobra. Teraz, raz tak. Czemu ja tego nie chciałem rozwalać? Bo ja wiem, że zdobędę skrzynkę, ale mi chodzi, że ja chcę sam zdobyć tą skrzynkę, bo ja mam misję chyba, żeby otworzyć właśnie skrzyneczki. Teraz tak. Yy, ono jest... O, właśnie! X D! Naprawdę, co to było? Ja nie wiem, co to było, ale to był... Nie, nie mam pytań, co to było, na serio. Ja mówiłem, a tu mi pom, to pompę chyba, to, albo snajpa, albo to pompa była, ale na serio, przy, w łeb mi po prostu, nie no, nie mam pytań po prostu. Nie mam pytań po prostu, no. To było straszne. O, to w ogóle to jest chyba nowa pompa. O ja ci, ej, jak ona wygląda? sto pięćdziesiąt. Ile? Nie wiem, dobra. Uwaga! Yy, poczekajcie chwilę, bo mi się rolety zasuwają X D. W ogóle, e, na serio, rolety mi się zasuwały, więc musiałam zapalić światło. No ale no, no to jak miałam, ja mam to ustawione właśnie na, trzy- na szesnastą, w ogóle czemu ja to mówię? Na szesnastą trzydzieści, więc właśnie e, no, musiałam zapalić światło, no bo właśnie to nagrywa, właśnie jest szesnasta, no dwadzieścia pięć w sumie, więc no jakoś tak w sumie, no. Teraz tak, wylatuję tutaj i robię to samo, mam tylko, że mam nadzieję, że to będzie teraz lepiej. Teraz tak, y, ja chciałbym robić misję, na serio, ale na razie to jest właśnie odcinek z mojej reakcji, że tylko wlatuję, wlatuję, tu, po prostu tutaj lecę, więc no muszę tego się trzymać, więc się trzymam. W ogóle co to są za, nie wiem, jakieś nap- napisy na dole, ja tego totalnie nie kumam. Pewnie to jest jakaś misja, ja wiem, ale spoko w sumie. O, mamy snajpę, akurat też sna- ze snajpą mam. Nie, no nie, nie! Nie, no. Nie, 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 nie. Nie, nie. I największe. Nie! Ja nie mam pytań, to pro, po prostu nie mam pytań. Jezu, ja, ja chyba nie umiem w tą grę grać normalnie, nie. Ile razy zginąłem w tym odcinku? Proszę policzcie to, napiszcie w komentarzu. Jeśli, jeśli, no serio, przypnę wam wtedy serduszko, jak to przeczytam. Mam nadzieję, że to będę czytać oczywiście. Dobra, mam tutaj nową pompę. Teraz tak, jeszcze raz przetestuję, jak ona działa. Ona się tak zbliża. Dobra, ile z- z- zadaje w głowę? sto pięćdziesiąt siedem tutaj. sto pięćdziesiąt siedem, dobra. Eee, zbadaj E, V do... Aha.
dziewięćdziesiąt tylko? Co jest? Aha, a bo w głowie to jest double, jakoś tak, okej. Okay. Więc w sumie spoko pompa. Pierwszy raz w serio mam w ekwipunku. Teraz tak, tak jak mówiłam, znowu lecę na grotę. Pewnie po pięciu sekundach, jak tam wyląduję, to znowu będzie to samo. Ale trudno, lecę też w ogóle tutaj, w ogóle nie odkryłem chyba, albo tych miejscówek nie odkryłem, albo właśnie mm, e, coś nowego tam jest, więc ciekawe. W ogóle jak e, wiecie, jak ogólnie, ja, bo było to też taki bug właśnie w Fortnite z tą szkatułą tego fundamenta chyba, że właśnie można go przewrócić. Jak wiecie, to no, napiszcie w komentarzu fundament, a jak nie, to, to napiszcie po prostu, ile razy dotknąłem, jak chcecie oczywiście. Ja was nie zmuszam do tego. Mam nadzieję, że napiszecie. Jak nie, to trudno, tak ja nie będę was zmuszać oczywiście. Więc lecę znowu i pewnie będzie tak samo jak wcześniej. Dobra, lecę. I uwaga, no i lecę. <laughs> Dobra, lecę, lecę i polecę. <laughs> Nie wiem, czy to się rymuje, czy to jest fajne. Dobra. Uwaga, lecę. To teraz to już bez takich kawałów żadnych. Ile to trwa? Na serio? No, nie, nie. Przyznam się, że nie lubię czekać, no. Lecę od razu do niebieskich itemów, czyli coś tutaj leży. W ogóle spodziewałam się tego większego, no. Na serio, ale ogólnie jest już to wielkie, ale na serio, spodziewałam się czegoś albo lepszego, albo po prostu większego. Nie wiem, jak to dokładnie nazwać. Dobra, w ogóle nie chcę być trafiony przez boty, tak teraz na serio. Nie żartuję sobie teraz, więc lecę sobie tutaj. W ogóle czemu wziąłem to? Chciałam tego nie brać, ale dobra, mam to. Bot. Nie, proszę, nie. Nie. Jak ty mnie za to zaatakujesz, to ja będę... No, atakuję. Nie. To było w tym odcinku na tyle, więc mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę i subskrypcję, jak chcecie. Więc ja się z wami żegnam, to cześć!